Szanowni Państwo, wczoraj przyjęliśmy jeden z najważniejszych dokumentów dotyczących przyszłości Polski. Ratyfikacja Funduszu Odbudowy to szansa na lepszą przyszłość, ale również odpowiedzialność za los wielu pokoleń młodych Polek i Polaków. Apelujemy z tego miejsca do opozycji i do partii rządzącej. Dzisiaj jest czas na to, aby zastanowić się, jak te pieniądze słusznie, mądrze i dobrze wydawać, a nie na wzajemne połajanki. Ci, co wczoraj opowiedzieli się za Europą i przyszłością, głosowali na tak. Ci, co stali w rozkroku, będą musieli to wytłumaczyć, ale nie jest to czas na pewno na wzajemne spory. Jest dzisiaj takie przeświadczenie, że kolejne kroki, które będziemy podejmowali, powinny opozycję łączyć, a nie dzielić. Powinniśmy razem współpracować i dlatego dziękując za głosy i posłów Szymona Hołowni, i osób z Polskiego Stronnictwa Ludowego, wiemy doskonale, jak ważna ta współpraca jest i jak dotychczas była ważna dla polskiego parlamentu. Miejsce lewicy w parlamencie się nie zmieniło. Jesteśmy na opozycji i będziemy na opozycji. Miejsce lewicy nie zmieniło się również w byciu opozycją racjonalną, a nie totalną. Jeżeli pojawiają się głosy, że lewica z kimś rozmawia, o jakimś poparciu, że lewica gdziekolwiek z kimś chce coś załatwiać, to ja bardzo proszę, abyście przyszli do klubu parlamentarnego Lewicy i zapytali, a nie snuli opowieści, opowiadali plotki, a przede wszystkim racjonalnie podeszli do tego, jak wygląda polska parlamentarna rzeczywistość. Lewica w dwa tysiące dziewiętnastym roku startowała w wyborach parlamentarnych jako opozycja do Prawa i Sprawiedliwości i do wyborów parlamentarnych tam pozostanie. Jeżeli u-, niektórzy uważają, że można dzisiaj zamienić rząd na inny, to ja apeluję przede wszystkim do Koalicji Obywatelskiej, miejcie odwagę i złóżcie wniosek o konstruktywne wotum nieufności. Wtedy Lewica go poprze. Jeżeli uważacie, że powinniśmy zakończyć misję tego parlamentu, to złóżcie wniosek o samorozwiązanie Sejmu. Lewica również go poprze. Przestańcie gadać, a róbcie. Lewica przy planie odbudowy siedziała i wynegocjowała coś dla Polek i Polaków. Chcecie zakończyć misję tego rządu? Zróbcie coś więcej. Idźmy dalej. Lewica chce na opozycji iść pod rękę. Koniec kłótni. Ale nie będziemy stali i nadstawiali policzka kolejnego. Jeżeli wy nic nie będziecie robili, to my zapowiadamy, że będziemy robili, bo my mamy odwagę stanąć i powiedzieć, że opozycja w Polsce musi być taka, która reaguje, a nie która tylko i wyłącznie ten stan rzeczy konserwuje. My się nie zgodzimy na to, żebyśmy mówili tylko w mediach, ale będziemy składali odpowiednie wnioski. I albo największa partia opozycyjna ma odwagę i bierze odpowiedzialność, albo jej nie bierze i wtedy za tą odpowiedzialność odpowiada Lewica, bo my mamy odwagę.
Panie Przewodniczący, jaki macie plan na zachowanie się w Senacie? Czy będzie poparcie ze strony Lewicy na przykład dla poprawek, które chce zgłosić Koalicja Obywatelska do tej ustawy?
Lewica w dniu wczorajszym głosowała za poprawkami, które pojawiały się ze strony P S L u, Koalicji Obywatelskiej. Nie widzę powodu, że mielibyśmy nie głosować dalej za poprawkami, które wspólnie uzgadnialiśmy. I to też jest przeświadczenie, że jeżeli coś zostało powiedziane i wczoraj powiedzieliśmy A, to w Senacie powiemy B.
Ale to zanim będą głosowania, zanim będą poprawki, to trzeba jeszcze ten projekt musi trafić do komisji sejmowej. Czy będziecie popierali ten wniosek Prawa i Sprawiedliwości o wpisanie go do harmonogramu jeszcze na tym posiedzeniu?
Nie rozumiem pytania, panie redaktorze.
Zanim będą głosowania poprawek ewentualne, to w ogóle ten...
W Sejmie?
Nie, w
W
Senat.
Senacie.
Senacie, no tak.
Musi on trafić do komisji senackiej. Prawo i Sprawiedliwość złożyło wniosek o dopisanie do, do porządku obrad tego punktu jeszcze na tym głosowaniu.
Żeby jak najszybciej to zrobić.
Czy będziecie go popierać?
Na tym posiedzeniu.
Pytam dlatego, bo decyzja zapadnie w
Oczywiście. Ale oczywiście ja nie widzę problemu, żebyśmy nie mieli popierać takich wniosków i takich decyzji, które wczoraj potwierdzaliśmy w głosowaniu.
Ale rozmawiał pan
Ta ustawa stanie.
Już to stanąć, tak?
Im szybciej stanie ta ustawa, tym lepiej, ale również, również dopuszczamy sytuację, że może to być proces dłuższy. Ja dzisiaj słyszałem, co mówił pan marszałek Grodzki, że nie będzie przedłużał tego postępowania. To jest dobra droga, ale jeżeli uzna, że potrzebne jest tydzień czy dwa na to, żeby podyskutować dłużej, Lewica nie będzie robiła problemów, bo na opozycji musi być zgoda.
No dobrze, ale bo pan powiedział, że, pan po, że nie macie nic przeciwko temu wnioskowi Prawa i Sprawiedliwości, a on się sprowadza do tego, żeby na przyszłotygodniowym posiedzeniu Senatu zająć się już tą kwestią, a marszałek Grodzki raczej dawał do zrozumienia, że jeszcze po drodze wysłuchanie publiczne.
Marszałek Grodzki, dzisiaj słyszałem go na konferencji, powiedział, że nie będzie opóźniał pracy nad ratyfikacją funduszu. Jeżeli my mówimy o ratyfikacji funduszu, powinna być szybko. Jeżeli to będzie za dwa czy za trzy tygodnie, nie widzę różnicy, czy to będzie tydzień, czy dwa, czy trzy. Mam przekonanie, że powinniśmy o tym szybko decydować.